Ja wódkę za wódką w bufecie, oczami po sali drewnianej i serce mi wali.
Czy pamiętasz?
Orkiestra powoli opada, przycicha, powiada, że zaraz.
Czy pamiętasz, jak ze mną?
Już znalazł mój wzrok twoje oczy, już sunę po drodze zamroczy, już zaraz, za chwilę.
Czy pamiętasz, jak ze mną tańczyłeś?
Podchodzę na palcach i naraz nad głową grzmotnęło do walca. Porywam na życie, na śmierć, do tańca Grande Valse Brillante.
Czy pamiętasz, jak ze mną tańczyłeś walca z panną, Madonną, legendą tych lat? Czy pamiętasz, jak ruszył świat do tańca, świat, co w ramiona ci wpadł?
Wylękniony bluźnierca dotulałem do serca w utajeniu kwitnące te dwie. Unoszone gorąco, unisono dyszące jak ty, cała w domysłach i w mgle.
I tych dwoje nad dwiema, co to są, lecz ich nie ma, bo rzęsami zakryte, wnet zakryte i w dół, jakby tam właśnie były i błękitem pieściły jedną tę, drugie tę, pół na pół. Gdy przez sufit przetaczasz, nosem gwiazdy zahaczasz, gdy po ziemi młynkujesz, to udajesz siłacza.
Wątłe mięśnie naprężam, pierś cherlawą wytężam, będziesz miała atletę i huzara za męża.
<laughs> A tu noga ugrzęzła, drzazga w bucie uwięzła, bo ma dziurę w podeszwie mój pretendent na męża.
Ale szarpnie się, wyrwie, to już wolne odeszło i walcuje, szurając odwiniętą podeszwą.
Z jakąś gracją diabelską Czardaszowo-węgierską, czoci kręgi zatacza tą przeklętą podeszwą.
Trzęsę tyłkiem łatanym i na pysku mam łatę, sześć kopiejek w kieszeni i nic więcej poza tym. Palce lewej mej dłoni w ciasko w bok odrzuconej, między palce twe wchodzą i znajdują pierścionek. Zaciskają się kleszcze, choć krzyknęłaś, to jeszcze niech cię boli, ty podła, to kółeczko złowieszcze. Czy pamiętasz, jak ze mną tańczyłaś walca, panno, madonno, legendo tych lat? Czy pamiętasz, jak ruszył świat do tańca, świat, co w ramiona mi wpadł?
Wylękniony bluźnierco, dotulałeś do serca w utajeniu kwitnące te dwie. Unoszone gorąco, unisono dyszące, jak ja cała w zamysłach i w mgle. I tych dwóch
Ja ci inny dam pierścień. Ja ci moim nieszczęściem śliczną szyjkę owinę jeszcze przed tym zamęściem i mściwą pętlą zacisnę.
i w dół, się były
Tę łabędzią, tę wonną będziesz tańczyć na stryczku, wiarołomna Madonno.
puściły. Czy
Czy pamiętasz, jak ze mną w ciemny las mego życia wkroczyłaś? Czy pamiętasz, jak z tobą tańczyłem walca, moja najbliższa i najdalsza, i najdalsza?